Słowo ma zły wydźwięk dopiero od tysiąc lat, gdy przyszli ludzie z krzyżem, mieczem i grzechem na ustach. Budowali w moich lasach kamienne katedry miast, żeby ujarzmić nasze dusze. Zapłonęły stosy, a moja dusza wolna, śmiejąc się, ulatuje w niebo, gdy ciało płonie. Tańczy dusza z aniołami, nim ubierze się w nowe szaty rzeczywistości, wolna i świetlista.